Po raz szósty 15. Sieradzka Brygada Wsparcia Dowodzenia, Światowy Związek Polskich Żołnierzy Łączności i Stowarzyszenie Przyjaciół 15. Sieradzkiej Brygady Wsparcia Dowodzenia zorganizowały konferencję poświęconą łączności.
Taki zwykły człowiek, który nie zna się specjalnie na łączności, na co powinien zwrócić uwagę?
No to myślę, że po tej konferencji przybliży mu się znajomość łączności.
Pierwsze z nowoczesnym sprzętem zmierzyły się sieradzkie przedszkolaki. Miały okazję przyjrzeć się komandosom, a nawet trochę z nimi poćwiczyć. Interesowało je wszystko, chociaż miały własne wyobrażenie o tym, do czego służy sprzęt i co na co dzień robią żołnierze.
Samochody.
A jakie to są samochody? Kto nimi jeździ?
Chłopaki. Ten. Właściwie to ja byłem w wojsku już dawno temu. No i jestem już drugi raz.
A po co jest wojsko?
Żeby chroniło tę Polskę.
A co robią żołnierze na co dzień?
Strzelają.
Do kogo?
Złych.
Nie byłoby to możliwe bez łączności. W Sieradzkim Teatrze o łączności właśnie rozmawiali specjaliści i wojskowi. Nieprzypadkowo konferencja łączności odbywa się w Sieradzu. 15. Sieradzka Brygada Wsparcia Dowodzenia to jedna z najlepszych jednostek tego typu w Polsce.
Tak, oczywiście cały czas 15. Sieradzka Brygada Wsparcia Dowodzenia jest tą jednostką wiodącą, zresztą największą jednostką jak dotychczas łączności w siłach zbrojnych, chociaż powstaje inna brygada, ale jeszcze nie jest gotowa.
Takie konferencje są potrzebne, dlatego że w nich biorą udział nie tylko specjaliści akademii wojskowych, specjaliści instytucji wojskowych, jednostek wojskowych, ale i twórcy sprzętu naszego. To są zakłady łączności, to są firmy prywatne, gdzie można przekazać zamiar, jaki wojska mają, co wprowadzać nowego, jak unowocześnić system. Można podyskutować, a producent wtedy wie, co ma wykonywać. To jest dla nas bardzo ważna sprawa.
W Polsce są firmy produkujące najnowocześniejszy sprzęt, systemy satelitarne i systemy łączności, a także najnowszej generacji radiostacje. O nich opowiadali przedsiębiorcy. Najczęściej jednak przegrywają w przetargach z zagranicznymi koncernami.
Nie mogę nic dobrego na ten temat powiedzieć. Ja się z tym zgadzam. Jest źle. Ja tego nie rozumiem, nie wiem dlaczego, ale po prostu są jakieś według mnie nieprawidłowo przygotowywane pewne dokumenty, które nie zawsze wspierają nasz narodowy produkt. Nie jestem w stanie w tej chwili powiedzieć. Wiem, że jest nie najlepiej w tym obszarze.
Konferencje łączności w Sieradzu mimo wszystko pomagają polskim firmom. Są bowiem okazją do wymiany informacji o potrzebach wojska i możliwościach producentów.